Kiedy byłem w gimnazjum, byłem gruby. Jednocześnie bardzo zazdrościłem moim szczuplejszym kolegom tego, jak bardzo mają zarysowaną szczękę. Na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku schudłem dwadzieścia kilo w trzy miesiące. Kiedy chudniesz w tak szybkim czasie, twoja skóra potrzebuje trochę czasu, żeby dostosować się do twojej nowej wagi i masz po prostu sporą ilość skóry, która jest pusta i po prostu zwisa. Bardzo dobrze sobie zdawałem z tego sprawę, bo wszyscy wokół, jak zobaczyli, że chudnę, zaczęli mi właśnie o tym mówić, żebym się zbytnio nie przerażał. No i tak cierpliwie zaczynałem czekać, czekać i czekać, ale moja szczęka wcale nie wyglądała lepiej. Przełomowy w tym wszystkim był okres po maturze, kiedy to natknąłem się na self-improvement i dowiedziałem się, że istnieje coś takiego jak mewing. Mewing polega na tym, żeby ułożyć swój język na podniebieniu w jak największym stopniu się potrafi. Wiele osób może uważać, że to jest nieistotne, ale tak naprawdę to jest poprawne ułożenie języka. Wyobraź sobie ziomka, który żyje dwadzieścia tysięcy lat temu, który wychodzi na polowanie i żyje w jaskini. Prawdopodobnie jak sobie wyobraziłeś tego ziomka, to on ma naprawdę zajebiście zarysowaną szczenę. Jak myślisz, dlaczego w dzisiejszych czasach coraz więcej osób ma po prostu źle zbudowaną twarz? Odpowiedź jest prosta. Kiedyś musieliśmy bardzo mocno przeżuwać jedzenie, bo było po prostu twarde. Z biegiem lat, jak my jako ludzkość się rozwijaliśmy, pięliśmy się na coraz wyższy szczebel rozwoju, ułatwialiśmy sobie życie, aż w końcu to doszło do przemysłu spożywczego. Nasze jedzenie stawało się coraz bardziej miękkie, przez to musieliśmy wkładać mniej wysiłku w to, jak żujemy. Taki proces powtarzany latami doprowadził do tego, że nasza szczęka się bardzo rozluźniła, a język opadł leniwie. Dlatego teraz jak wychodzę z domu, widzę bardzo dużo ludzi, którzy mają źle zbudowaną szczękę i prawdopodobnie ty też mogłeś to zaobserwować. To teraz przeprowadźmy krótki eksperyment. Przełknij ślinę i potem trzymaj język w tej pozycji jak najdłużej możesz. Trzymając język w ten sposób właśnie robisz mewing. Funkcjonuje tu bardzo prosta zasada. Im częściej robisz mewing w ciągu dnia, tym szybciej i lepsze widzisz efekty. No właśnie rzecz w tym, że mewing to nie jest jakieś jedno ćwiczenie, które robisz przez pięć minut w ciągu dnia i potem za dwa miesiące widzisz fajne efekty. Nie. Mewing to jest coś, co będziesz robił do końca życia przez cały czas. No i oczywiście, jeśli zaczynasz, to oczywistym jest, że będziesz musiał sobie o tym przypominać i nie będziesz tego robił przez większość czasu, tylko w pojedynczych momentach, ale z każdym takim powtórzeniem to jest jak wyciśnięcie na łapę. Po prostu im częściej będziesz to robił, tym bardziej naturalne to dla ciebie będzie. Zacząłem robić mewing po maturze, czyli w maju zeszłego roku. Tak robiłem, nikt nie zauważył efektów kompletnie, ale chodziłem na siłownię i pamiętam, że pewnego dnia w lipcu, czyli dopiero po dwóch tygodniach, po dwóch miesiącach, mój kolega mi powiedział, że zaczynam mieć bardzo dociętą twarz. On myślał, że to jest z powodu tego, że zaczynam ćwiczyć na siłowni, bo wtedy mniej więcej też zacząłem chodzić. Ale on nie wiedział, że właśnie to jest zasługa mewingu, a nie samego spadku tkanki tłuszczowej. No i potem nabuzowany teściem dalej robiłem mewing i we wrześniu już moja szczena wyglądała naprawdę dobrze, a teraz już w ogóle wygląda jeszcze lepiej. Bo inaczej wcześniej wyglądała, bo teraz mam brodę i tego aż tak bardzo nie widać. Przez większość życia nie zwracałem uwagi na to, w jaki sposób oddycham i automatycznie oddychałem przez usta. Pamiętam, jak jednego dnia wracałem z mamą ze szkoły, bo mnie odbierała i właśnie zwróciła mi na to uwagę, że siedzę, bo siedziałem z przodu na przednim siedzeniu i wyglądałem tak.
Powiedziała mi, że wyglądam jak debil. Miała rację. Naukowiec Andrew Huberman powiedział w swoim podcaście, że oddychanie przez usta prowadzi do tego, że cofa się szczęka, czyli automatycznie wygląda się gorzej. To jest kolejna rzecz, na którą musisz zwrócić uwagę, jak robisz mewing. Swoją drogą, wróć do pozycji mewingu, otwórz usta i spróbuj oddychać przez usta. Generalnie się nie da, więc jeśli możesz oddychać przez usta, to źle robisz mewing. Do oddechu aplikuje się ta sama zasada co do mewingu, czyli im dłużej to robisz, tym lepiej dla ciebie. Jak zaczynałem biegać, to właśnie nie kontrolowałem oddechu. Ja, jako że byłem jeszcze rok temu, jeszcze byłem nałogowym graczem, nie miałem kondycji i z niekontrolowanym oddechem byłem w stanie biegać maksymalnie z pół kilometra i tak dalej. Ale wyszedłem trzy dni później, po tym jak dowiedziałem się, żeby kontrolować swój oddech i oddychać tylko nosem w trakcie biegania, i byłem w stanie przebiec już trzy kilometry. To jest różnica dwóch dni i dwóch i pół kilometra. Są dwa sposoby, dzięki którym jeszcze bardziej przyspieszysz swój progres. Przede wszystkim powinieneś gryźć mocno i jeszcze możesz jeść, kupować sobie i robić twardsze jedzenie. Na przykład orzechy są bardzo dobre do tego. Dodatkowo też słyszałem, że żucie gumy pomaga, ale akurat nie jestem tego zwolennikiem. Ciekawostka wariacie, utrzymywanie prawidłowej postury pomoże Ci nauczyć się mewingu. Tak się składa, że w moim ostatnim filmie poruszam temat prawidłowej postury, więc zapraszam, elo!